Kto może teraz podskoczyć nam? Ty, kto? Nasza płyta na nowo zaczyna hip-hop. Stara scena wygląda przy nas jak nic stąd. Każda kropla tego tłustego syfu to nitro.
Siemano, break kropka P L T V, prosto z Bydgoszczy, B O K.
Siemano.
Hej.
Kiedy po raz pierwszy się spotkaliście i postanowiliście zrobić, założyć B O K?
No to było dosyć dawno temu. Wszyscy działaliśmy w Bydgoszczy od dłuższego czasu. Mieliśmy swoje ekipy, ale pewnego dnia wpadł pomysł na to, że jako w jakimś sensie no najlepsi, to jest takie <laughs> dziwne słowo, bo ciężko, ciężko to określić.
Nie, nie.
No może nie najlepsi, ale najbardziej, najaktywniej działający na bydgoskiej scenie chcielibyśmy coś zrobić razem, bo nie mieliśmy wcześniej do tego okazji. No i zawiązaliśmy kontakt. Or wtedy wyjeżdżał do Anglii i ta współpraca siłą rzeczy musiała odbywać się drogą elektroniczną przez dużą część, no ale daliśmy radę to zrobić. O R może opowiedzieć więcej, jak przebiegało to, było momentami przebiegało to w bólach.
No, no. No, generalnie opcja była taka, że wcześniej y, y, z, z Biszem zrobiłem jeden kawałek na moją płytę producencką, taką y, Życia Smak w dwa tysiące bodajże czwartym roku. I tak się jakoś poznaliśmy w ogóle, bo ja pierwszy raz wtedy tak naprawdę o Biszu usłyszałem. I był taki jeden numer, e, jakiś tam, no nie będę wywlekał tego, <laughs> tego kawałka. W każdym razie, po-, e, jak już usłyszałem ten numer, to wiedziałem, że, że ten gościu tam już rozpierdala. E, no i zawsze chciałem jakiś kawałek z nim nagrać, dograł mi się do płytki. Później ja wyjechałem do Anglii i był albo wóz, albo przewóz. Już były takie myśli, że już nie było właściwie z kim tutaj za bardzo tworzyć i m-, mówię, ostatnia deska ratunku została mi, żeby napisać do Bisza. Wysłałem mu parę bitów. E, no i, i spodobało mu się i mówię, to czemu nie, zrobimy projekt, nie? No i tak, tak jakby wiesz, my siedzieliśmy z Kejem w Anglii, e, Biszu siedział w Polsce i to było bardziej na zasadzie, że mm, ja wysyłam bity wtedy, y, bardziej z Kejem działaliśmy nad kawałkami, a Biszu jakby wtedy jeszcze dopisywał się bardziej do, do, do naszych koncepcji. Więcej tego było, chociaż on i tak jakby jeżeli, y, napisał kawałek, to już jakby samoczynnie stworzył koncepcję, także to było i tak było jakoś tak wyważone pół na pół. No, no. Powstało.
A kiedy ty doszedłeś do ekipy?
Ja tam swego czasu zacząłem być zauważalny jako D J w Bydgoszczy bardziej i, i podbił brat y, Bisza Hox do mnie kiedyś tam, bo, bo razem na paru imprezach mieliśmy przyjemność tam razem być, y, je prowadzić i zapytał mnie, czy nie, był, nie byłbym skłonny tam współpracować z chłopakami, bo mają taki nie inny zamysł, jeśli chodzi o muzykę. No i zacząłem z O R-em na początku tam ostro dosyć działać, jak był w Anglii, podsyłał mi biciki, które dla mnie były sztosami, bo O R w większości instrumentarium tam wykorzystuje naturalne tam instrumenty i sample, także mnie to urzekło i zaczęliśmy mocno tam działać jeszcze, mówię, przez internet, no i potem się zaczęły koncerciki i tak do dziś.
Zrobiliśmy raz, zrobiliśmy pierwszy koncert jeszcze, z, ja Paula poznałem też w taki ciekawy sposób, bo jeszcze mieliśmy taką ekipę Retrospekt yy, z Kejem i z, z Romlem, pozdrawiamy. I zszykowaliśmy, zrobiliśmy taki materiał, yy, płytkę szybką, dwunastonumerową i mieliśmy w planie zrobić koncert w Bydgoszczy na Wielkanoc bodajże. I wytłoczyliśmy bity na winylach. Była taka, była taka opcja, że zawsze chcieliśmy mieć bity na winylach, znaczy jeszcze wtedy z Serato chyba nie było, nie? Czy coś?
Znaczy było, ale...
No, było, ale jeszcze było takie, wiesz, mało dostępne jak internet w, nie wiem, dziewięćdziesiątym dziewiątym, nie? I yy, no i co, bity wytłoczone na winylach, no i szuka, szukaliśmy D J-a wtedy, który to pociągnie. No i z Paulem się spotkałem pewnego pięknego dnia, przywiozłem mu te płyty, to mówi, czy cię pojebało? <laughs> No, ale w takim pozytywnym sensie, nie?
Nie, no dokładnie, to było, wiesz, niesamowite, kurde, wrażenie, jak poznałem O R A, bo Pox, brat Biszkopt, tak jak no, powiedziałem wcześniej, tam nakręcił, nie, ten temat i przychodzi do mnie koleś, z którym się spotkałem, przynosi dwie płyty winylowe i mówi, czy będę z nimi grał. Ja patrzę, to są płyty no-name'y, wydrapane w label, nie, i wiesz, z bitami, które on tworzy, którymi się jarałem od samego początku. I teraz mam dwa takie komplety tych płyt, które powinny tam gdzieś w złotych ramach wisieć, nie? Także cała, wiesz, stuprocentowa zajawa, nie?
Ja pamiętam jeszcze ten koncert z tego względu, że miałem gościnną zwrotkę i występowałem cały wystraszony po prostu, e, kurczę, na, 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 na tej imprezie, bo było jak na Bydgoszcz naprawdę dużo ludzi.
No, bez kitu, no, no.
Dobrze wspominam tę imprezę, bo to była udana impreza. I my już, dokładnie, my już nagrywaliśmy pierwsze kawałki jako e, B O K i ludzie mówili, okej, Bisz, kurczę, no na kawałkach spoko, ale na scenie to z niego nigdy nic nie będzie.
Też się nie spodziewaliśmy, nie? Co, co się wydarzy. No, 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 no.
Wtedy, bez kitu. No i wtedy było dużo prawdy w tym, nie da się ukryć, ale też pokazuje na to, że warto pracować nad sobą, bo kiedy pracujesz, no to w końcu ile to było lat temu? <laughs> Trochę zajęło to czasu, z pięć sześć lat, ale, ale udało się i teraz gramy, jeździmy po Polsce, jest super.
No, tak, tak, tak.
Od kiedy w ogóle bity robisz?
Wiesz co, no nie wiem, jakby zająłem się tym tak, no nie wiem, na poważnie, że, że, że pierwszy jakiś tam skład, czy dla kogoś, nie wiem, dziewięćdziesiąty ósmy jakoś tak. Tak, no, pier-, pierwszą taką epkę zrobiliśmy z chłopakami, e, Prowokacja Wagary w dziewięćdziesiątym ósmym. To byli, byli kolesie ode mnie z osiedla. No i tak jakoś zaczęło, tak, tak się jakoś to pokulało, że w tamtym czasie e, nie było jakby dostępu do bitów, nie było, tak jak już mówiłem, nie było żadnego internetu. E, ewentualnie co można było sobie, coś tam jak był dostęp do D J-ki jakiejś, z winyla ściągnąć jakiś bit albo z kasety, końcówki jakieś, wiesz, gdzie już nie było nawijki, to można było zapętlić. No więc ktoś musiał się za to zabrać, nie? No <laughs> i padło na mnie.
Wyszła wasza pierwsza płyta, z perspektywy czasu teraz. Uważacie, że odgłos i wśród słuchaczy i Yy, czy ona w ogóle się według was przyjęła? Czy myśleliście, że liczyliście na więcej?
Nie, byliśmy zaskoczeni pozytywnie. Wiele osób nam mówiło wtedy, że mogliśmy to lepiej wypromować, że to jest świetna płyta. I jestem z niej bardzo zadowolony do tego czasu, bo ona cały czas trzyma jakąś tam świeżość, jest w niej ten duch boku i jakby zaznaczyła naszą obecność na, na polskiej scenie, w podziemiu wtedy jeszcze, a myślę, że to jest naturalna kolejność. No i zdobyła parę nagród. O R dzięki tej płycie w, właśnie w Radiu Voodoo uzyskał pierwsze miejsce jako producent roku, płyta chyba jako trzecie miejsce. No i ludzie powoli zaczęli kojarzyć nazwę Bisz O R K, która później przekształciła się w skrót <laughs> B O K.
Łamała języki.
I myślę, że naprawdę pograliśmy trochę z tą płytą w Bydgoszczy, ona miała duży odzew, wiele kawałków, kurczę, do teraz jest takimi małymi, oczywiście w cudzysłowie, klasykami, jak nie wiem, Pory, czy Żyję w tym mieście, są takie bydgoskie numery, no i ja bardzo duży sentyment mam do tej płyty.
No. No, no.
Ty jako producent, ty jako M C i ty jako D J. Jesteście w stanie wyróżnić kogoś z bydgoskiej sceny, bądź polecić nam?
Mm.
No jak najbardziej, no teraz y, wszedł do ekipy L A D Paparazzi, y, fajny, klasyczny, aczkolwiek y, korzystający, wiesz, ze świeżych patentów raper, który myślę zaskoczy nieraz. Jest Azja, który w zespole Partyzant ostro teraz działa, y, w wytwórni High Time, tak? No, czy teraz wydaje niedługo płytę, którą warto sprawdzić. No i koło Bydgoszczy, z okolic Nakła jest ekipa Wizja Lokalna, która robi taki trochę psychorap, mało jest takich rzeczy teraz na scenie. Więc Wizja Lokalna, nie ta z tych <laughs> miast różnych, tylko yy, właśnie, kurczę, sprawdzajcie ich kawałki, bo nie wiem, jak ich dookreślić, żeby na YouTubie łatwo było trafić.
Nie, nie wiem, wizja lokalna z, yy, no, Osa wpisać można jako jeden z raperów Osa i Szula, nie?
Yy. Mhm. No na przykład.
No.
Polecam, bo to naprawdę ciekawa muzyka.
No i wiadomo, cztery miasta strony C M S, y, nasze dobre mordy, y, szalone, taki jeden z, z lepszych, y, nie wiem, można powiedzieć, hardkorowych rapów e, dla mnie w Polsce.
Dokładnie.
A dla ciebie?
No ja się dołączę, bo wyczerpali. No jedynie co jeszcze do Azji można dodać, z którymi, z którymi współpracuje D J Bayer. Także, także też kawał, kawał dobrej roboty robią, bo mówię, jako M C, D J to jest taki, mówię, komplecik, któremu już nic nie można tam ująć, nie? Bo zawsze mówię, jak jest M C, brakuje tego D J-a, zawsze kulawo, nie? A tutaj jest fajny składzik, że D J z M C dobrze się ogarniają, nie? Także tyle mogę dodać jedynie.
Oni jeszcze mają kamerzystę w ekipie w ogóle, wyobraź sobie, który gra na gitarze. <laughs> Kameruje i gra na gitarze jednocześnie, nie?
Dokładnie, producenta, czyli Jarza tam ogarnia chyba bity.
No i, no i jeszcze producenta mają, także z taką kom-, kompletną ekipą są i myślę, że jak się ogarną jeszcze bardziej, to do przodu, nie?
No, dobra ekipa. No ekipa to jest właśnie, kurczę, bardzo hip-hopowa rzecz, bo oprócz tego, że fajnie się współpracuje z różnymi ludźmi, to pozwala to dalej zajść, bo im więcej ludzi się wspiera nawzajem, to jest większa szansa, że, że poradzą sobie w trudnych okolicznościach.
No.
Jesteśmy u was w studiu, tu powstała pierwsza płyta.
Mm, to znaczy nie, nie pierwsza, tylko w stronę zmiany.
W stronę, tak, w stronę zmian.
Mhm, mhm, tak, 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 tak.
O tym, w stronę zmian.
No, no, no.
Powiedzcie mi wtedy, kiedy siedzieliście tu, mieliście jakieś marzenie, żeby z kimś nagrać i czy ono się spełniło i kto jeszcze został na tej liście, z kim byście chcieli współpracować?
Y, to znaczy, kiedy siedzieliśmy tutaj pracując nad płytą, y, nie wiem, no każdy tam w głowie, z tyłu głowy miał pewnie jakieś marzenie, z kim by chciał nagrać, aczkolwiek zamysł y, płyty w stronę zmiany był taki, że nie ma gości, że robimy ją całkowicie, jeżeli to ma być legalny debiut, y, to sobie tak postawiliśmy poprzeczkę, że robimy, jakby to jest nasza płyta i my wchodzimy sami na tą scenę bez, bez wsparcia się jakimiś, e, nie wiem, raperami znanymi, czy tam z wyższej półki, czy coś, nie wiem, czy, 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 czy producentami.
Mhm.
Jedyn, jedynymi gośćmi na tej płycie byli muzycy, e, którzy tam zawsze gdzieś nas jakoś wspierali, zawsze starałem się współpracować e, z takimi ludźmi. E, no a marzenia, żeby nagrać z kimś, to wiadomo, ja, ja teraz bym chciał zrobić płytę producencką i mam tam parę osób, y, y, których, nie wiem, których rapu słucham od wielu, wielu lat, gdzieś tam się nawet wychowałem na ich rapie, na razie nie chcę tutaj wymieniać, bo nie wiem, co to z tego wyjdzie. Y, no, ale to wszystko jest do zrealizowania. Myślę, że teraz jest y, najlepszy czas, żeby to zrobić.
A jak z tobą?
No ja mam parę, paru takich typów, świetnych graczy z Polski, z którymi prędzej czy później mam nadzieję nagrać. Oczywiście nic na siłę, jak będzie jakiś fajny patent na numer i dobry czas, to będę na pewno zapraszał. No i to jest V N M na pewno, Tetris, Zeus, który wydał ostatnio świetną płytę, Włodi, jako taka osoba ze starszych czasów, której, na której też się wychowałem. Z Sokołem, jak była jakaś możliwość coś zrobić, to też takie no ikony polskiego rapu, z którymi no jest frajda maksymalna zrobić coś. No i z producentów to są Dramatic, pewnie Czarny Hi-Fi. No i w przyszłości, jak będę miał trochę więcej czasu, to pewnie będę uderzał z, z, z pytaniami o to, czy, czy nie chcieliby zrobić jakiegoś wspólnego numeru.
Mhm. A jak z tobą?
No ze mną to jest odwieczny problem. <laughs> Odwieczny problem. Jeśli chodzi o dogrywki, no to D J-sko to, to dalsze pewnie jakieś plany, a na, najbliższy plan to wydać w końcu jakiś tam mixtape, który jest niewydany od dziesięcioleci.
No właśnie, dlaczego?
<laughs> Dlaczego nie?
Ma tytuł Detox, nie?
No, tytuł Detox i może, może dlatego, że kurde, wiesz, za, za bardzo luzacko podchodzę do tego i, i zacząłem robić mixtape od okładki, potem się <laughs> tracklista pojawiła, się pojawiła tracklista, okazało się, że przyszło Serato i te numery, których nie miałem, nie wiadomo teraz, które wybrać, ale to trzeba zrobić po prostu na spontanie, włączyć recording, nagrać i następny, następny, następny. No ale mówię, gadać można dużo, trzeba najpierw to zrobić, nie?
Powiedziałeś odnośnie Serato. Jakie jest w ogóle twoje podejście do tej puszki?
Yy, czy ogólnie rzecz biorąc, wzbraniałem się przed puchą Dość długo, jak już miałem możliwość nabycia tego wynalazku, gdzieś z półtora roku jeszcze woziłem skrzynkę z płytami i tyrałem się. Dzięki O R-owi miałem jeszcze okazję, mówię, pograć parę koncertów, kurde, z dwóch kompletów winyli, z dwóch kompletów winyli, gdzie to zajawka była niesamowita, nie? Bo trzeba było organizować się, te placki przerzucać, O R zrobił na przykład tracklistę, się okazało, że któryś numer nie na tej stronie i wiesz, to było niesamowite wyzwanie. A przy Serato to jest też niesamowite wyzwanie, bo mówię, masz dostęp praktycznie do wielu funkcji. Jak ja wyposażyłem się w tą, w tą puszeczkę, to mówię, gdzieś z półtora tygodnia, to myślałem, że jest jakiś wynalazek szatana, nie? Bo wiesz, od razu nie miałeś dostępu do czegoś tam, masz wszystko pod jednym, kurde, kliknięciem, także bardzo usprawnia, nie, pracę i niestety trzeba było się postępowi technologicznemu poddać.
Jak rozmawiałem z wieloma D J-ami, jednak wiele osób powiedziało, że winyle są niezawodne, więcej razy zawodzi Serato niż winyle.
No to zdarza się też, nie? Tylko mówię, no na winylach nie jesteś w stanie, kurczę, dobrej choreografii koncertu zrobić, nie? Żeby to jakoś fajnie wyglądało i brzmiało teraz. Bo mówię, jednak płyta winylowa cię do tego ogranicza, że no, musisz na tej płycie, chyba żebyś się tak zorganizował, żeby to dla ciebie było przyjemnością, a nie jakimś tam kurde utrapieniem, że z czymś sobie nie radzisz, nie? Chociaż płyta winylowa na zawsze będzie, wiesz, sto procent, bo, bo to jest nieuniknione, że Serato zawsze jest cyfrowym wynalazkiem i nigdy nie odda tej barwy i głębi dźwięku, nie? Aczkolwiek mówię, strasznie ułatwia pracę.
Jak muzyka wpływa na wasze życie i jak wy wpływacie na nią?
No muzyka wpływa dość mocno na nasze życie i wpływała, bo jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, tylko dlatego, że w, w, w którymś mieliśmy po te szesnaście siedemnaście lat, to nas po prostu porwała i zmieniła całe nasze życie. I jakby od tego czasu nasze życie jest, nie wiem, w dziewięćdziesięciu procentach muzyką. No i muzyka nas nauczyła tego, że jeżeli chcemy być wierni muzyce, to musimy być wierni sobie, musimy dużo pracować, musimy jakby być uparci i dążyć do celu. No i to są jakieś dobre rzeczy, których nauczyła nas muzyka, bo dzięki nim, kurczę, jesteśmy ludzi, którzy ciężko zapracowali na sukces, w cudzysłowie oczywiście, ale no jest to sukces, że gramy, że możemy się spełniać i, i, i to zawdzięczamy muzyce. I temu właśnie, że, że nas nie zostawiła i my jej nie zostawiliśmy. No a teraz staramy się dawać, oddawać to samo jej, jak pokazywać te wartości, które mieliśmy od początku i, i podawać je dalej.
No, dokładnie. To jest, to jest na zasadzie takiej, że mm, jakby w tym szalonym świecie, e, w tej naszej chorej rzeczywistości, to jest taka, to jest taka ostoja gdzieś, gdzie zawsze możesz e, wrócić, do, do, do czego możesz się zwrócić zawsze i, i jakby trochę się odciąć. E, jakby uczy też tego, że mm, generalnie mówię tutaj o pasji, bo jeżeli człowiek ma jakąś pasję, obojętnie co to jest tak naprawdę, czy to jest muzyka, czy to jest, nie wiem, nawet zbieranie, zbieranie w cudzysłowie znaczków, to zawsze jest to jakiś, e, zawsze jest coś, co y, dzięki czemu chcę być lepszy. I, i wiesz, jest jakby, jeżeli już wszystkie nadzieje opadają, nie, nie wiem, nie ma pieniędzy, nie wiem, no, nie wiem, zostawia cię kobieta, <laughs> no dzieją się różne złe rzeczy, to zawsze możesz wrócić do tej pasji, zawsze jest to jak, jakby taki twój, wiesz, czarny koń, na którego zawsze możesz postawić. Nie? Dzięki temu możesz być po prostu silniejszym człowiekiem.
To był?
No dokładnie tak jest, nie, tym bardziej ja to po sobie tak, tak dostrzegam, tak to obserwuję, tak jak Oer mówi, jest to pasja i z drugiej strony jak poświęcaliśmy jak najwięcej czasu na, na to wszystko, żeby osiągnąć to, co, to, co teraz mamy, no mówię, praktycznie jak praca, jak, jak drugi etat, nie? Ja po sobie jak jestem tam, wiesz, mam swoją firmę i pracuję na, na, na swoje utrzymanie, tak tutaj mówię, ten, ten czas, praktycznie połowę czasu, którą poświęcam na pracę, większą część też poświęcam z chłopakami na, na tworzenie tego, co robimy, nie? Także mówię, to po czasie na pewno procentuje, bo jak włożysz, to na pewno jakiś feedback będzie, nie? Jakieś odbicie i sukces i tak dalej, nie?
To jest dokładnie, to jest ta ciągła praca nad samym sobą, a jeżeli jeszcze y, jesteś na swoim, to wiesz, wkładasz w to dwieście procent, nie? Żeby się, żeby się, żeby się utrzymać, bo wiesz, tak jak Paulo powiedział, tyle ile dasz, tyle dostaniesz, a nawet z nawiązką, nie? To jest ciągła praca nad samym sobą.